Zapowiadany wcześniej Dariusz Joński, dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie po długim weekendzie.
No właśnie, długi weekend, zupełnie inne tempo i za chwilę o tym tempie, bo w ten weekend ja wiem, że wydarzyło się dużo rzeczy ciekawych. Natomiast chciałabym najpierw skomentować sytuację na świecie, bo po takim weekendzie budzimy się rano i widzimy nagłówki gazet, bomby USA spadły na Iran, Ameryka na wojnie. Proszę powiedzieć, martwi się pan?
No, nikt nie wie, co się z tego do końca i jak to się rozwinie. Jak ktoś wyjechał na długi weekend faktycznie i w ogóle nie miał kontaktu z informacjami, to może się mocno zdziwić, no bo Ameryka jakby zaatakowała Iran. To może u nas o tym się dużo nie mówiło, ale na przykład w kampanii w Stanach Zjednoczonych dużo było na ten temat i między innymi to Donald Trump mówił, że jeśli Kamala Harris wygra, to będą wysyłali Amerykanów na wojnę i oni będą ginęli między innymi w Iranie. On mówił, zresztą miał tą narrację taką, że on nie dopuści już do żadnej wojny, a wojnę w Ukrainie zamknie w ciągu 48 godzin.
Mhm. Tak, pamiętamy.
Tej nie zamknął, strefa Gazy numer 2 i teraz mamy Iran numer 3.
Ale mamy następną.
Łatwo się tę wojnę rozpoczyna, ale nikt do końca nie ma później pomysłu, jak je zakończyć. My nie wiemy, co się wydarzy do końca, trudno powiedzieć. Może być kapitulacja oczywiście w Iranie, ale patrząc po ostatnich godzinach, co się tam dzieje i jakie są komunikaty, oni się nie szykują do żadnej kapitulacji. Mało tego, część krajów arabskich chce się przyłączyć do nich. Więc to wszystko, co się tam dzieje, będzie miało wpływ również na kraje, które nie są objęte w ogóle tymi wojnami, również te, które są w Europie, dlatego że za chwilę przecież ceny ropy już na dobrą sprawę w weekend poszły ceny.
Mhm.
Delikatnie na razie, ale już w kolejnych dniach.
Mhm. No tak, ale jeżeli rozmawiamy o 20% ropy zużywanej przez świat i dokładnie, no to wyobraźmy sobie.
I nie mówię po to, żebyśmy przez świat, która przez cieśninę Ormuz, tak, jest transportowana i 30% gazu LNG tamtędy idzie.
Tak, i większość paliwa lotniczego, czyli zaraz się okaże, że lot gdziekolwiek jest niemożliwy.
Albo droższy, albo droższy.
No tak, no ja mówię niemożliwy, bo tak drogi, że niedostępny.
I jakby tak. I to na pewno nas jakby w tym kontekście, bo patrzę, jak ta część Europy zareaguje. No przede wszystkim z tego na pewno się cieszy Rosja.
Mhm.
Pamiętam jeszcze 2-3 tygodnie temu mieliśmy takie spotkanie, czy sankcje działają na Rosję, to co Europa robi, to co świat. I mieliśmy porównanie, że tak, że działają, że między innymi ta niska cena baryłki ropy wykańcza, można powiedzieć, no oczywiście krok po kroku, step by step, to nie od razu, ale jednak Rosję. Jednak jak ta baryłka spadła poniżej $60, no to oni mieli dużo mniejsze środki, mało, no, można powiedzieć, na granicy opłacalności. No ale teraz jak poszła w górę, no to Rosja się już cieszy. Jak się zamknie cieśnina, a już parlament wczoraj podjął taką decyzję, że ma być zamknięte czasowo, nie wiemy jak długo, no to znowu Rosja się cieszy. Więc z tego punktu widzenia Dla nas to nie jest dobre. Zobaczymy. No, Iran no to też bliski, bliski przyjaciel, można powiedzieć w cudzysłowie, Rosji, więc
Tak. Rosji. Mhm. A proszę powiedzieć, czy Stany Zjednoczone potraktują wojnę na Ukrainie jako drugoplanowy problem? Czy to jest możliwe, że jednak przeniosą wszystkie swoje siły na Bliski Wschód, a Ukraina przestanie być takim centrum uwagi?
patrząc na komentarze tych najważniejszych publicystów, ale też już dzisiaj jadąc do Państwa słuchałem opinii i to, co mówią Amerykanie, no to oni żyją oczywiście tym, co się dzieje na Bliskim Wschodzie, no dlatego, że Amerykanie tam wielokrotnie przecież od 20 lat angażowali się w różne wojny. Bitwy wygrywali, wojny nie do końca i to bywało różnie, więc ta kampania, o czym rozpoczęliśmy, ta prezydencka ostatnia, była właśnie o tym, żeby już Amerykanie nie wchodzili w kolejne wojny. No i ona się rozpoczęła, chcąc nie chcąc. Jest pytanie, co zrobi teraz Iran, bo jeśli Iran zaatakuje Stany Zjednoczone, czego nie można wykluczyć, bo przecież część jest w Iraku, stacjonuje żołnierzy amerykańskich, no to będzie atak na jednego z partnerów NATO.
Mhm.
Jest pytanie, czy artykuł 5 w tym momencie, co się dalej wydarzy.
Co się dalej wydarzy? Mhm.
Więc pytanie o reakcję Turcji, pytanie o reakcję Rosji między innymi, bo przecież wczoraj wysłannik Iranu był w Rosji, rozmawiał, Rosjanie powiedzieli, że są gotowi wesprzeć Iran, jeśli będzie potrzeba, więc generalnie rzecz biorąc, te wszystkie konflikty oczywiście nie są potrzebne i dobrze by było, żeby ich nie było. Wiemy, że w tym nalocie amerykańskim nikt jakby nie zginął, ale też nie ma potwierdzenia uszkodzenia tej całej instalacji nuklearnej, więc to jest też pytanie, co się tam wydarzyło. Mamy mało informacji z samego Iranu, więcej z tego, co się dzieje i z punktu widzenia Stanów Zjednoczonych. Natomiast
No tak, Stany się chwalą, że zniszczyły trochę możliwości atomowe, ale jak? To tutaj nie mamy żadnych potwierdzeń. To jest wszystko, to są słowa, tak?
wiemy już dzisiaj, to już jakby po kilkunastu godzinach od ataku, nagrania, które wcześniej mogliśmy obserwować z ruchu wojsk, kiedy Rosjanie zaatakowali, tych satelitarnych, że Iran się przygotowywał do tego ataku i wywoził w różne inne miejsca i przewoził być może część tego sprzętu w inne miejsca, więc tak jakby wiedział 2 dni, 3 dni wcześniej o tym, że to się może wydarzyć. Albo się domyśleli, albo mieli jakieś informacje, więc wydaje się, że wszystkiego mogli nie zniszczyć. Prezydent Trump już ogłosił wielki sukces. Zobaczymy, jak to się skończy. Na pewno odnoszę wrażenie, że to będzie eskalowało i oby jak najmniej, bo to nie jest naprawdę nikomu potrzebne, a naszego punktu widzenia, no, odwracają uwagę od tego, co się dzieje w Ukrainie. Zresztą dzisiaj w nocy nalot na dronów na Kijów. No.
Mhm.
Kto mówi w kontekście tego, co się dzieje na Bliskim Wschodzie teraz o Kijowie? No mało kto.
Mało kto. No właśnie, no właśnie.
Cały świat o Bliskim Wschodzie.
Czy możemy się spodziewać mniejszego zaangażowania Stanów Zjednoczonych i tutaj NATO będzie musiało wziąć na siebie cały ciężar tej wojny na Ukrainie?
Znaczy, myślę, że Unia Europejska już od momentu, kiedy Donald Trump w styczniu został prezydentem, bierze większą odpowiedzialność i za swoje granice, i za pomoc Ukrainie.
Niewykluczone.
Zresztą Donald Trump mówi to dość wyraźnie. Weźcie sobie odpowiedzialność za swoje granice, ale też pomagajcie Ukrainie. Więc to się już dzieje, ale bez takiej pomocy Stanów Zjednoczonych no ciężko będzie utrzymać wojsko ukraińskie i ten poziom, no bo Europa nie ma aż takiego uzbrojenia.
Ten poziom. Mhm.
A też musi robić wszystko, żeby zabezpieczyć swoje granice. Choć pomagamy Ukrainie jak mało kto i tu my w Polsce doskonale wiemy, przecież na koniec zeszłego roku to prawie milion Ukraińców dalej mieszka, jakby pracuje, funkcjonuje i tak dalej.
Tak.
Ale militarnie na pewno Amerykanie będą musieli się zaangażować tam i ta odpowiedź może się pojawić, jak nie teraz, to za parę tygodni czy za kilka miesięcy Iranu, dlatego że no i to już powiedzieli, to już zapowiedzieli, więc myślę, że Amerykanie bardziej się będą fokusować dzisiaj faktycznie na Bliski Wschód niż na Ukrainę.
Mhm.
A my musimy bronić swoich granic i pomagać Ukrainie.
Myśląc o tym, co tutaj, bo po długim weekendzie nie wszyscy mogą być na bieżąco, tak jak pan powiedział, są tacy, którzy wyłączyli dostęp do wszelkiej informacji i mogli się poważnie zdziwić.
Zazdroszczę im osobiście.
Tak, <laughs> tak, to jest, tak, nie każdy to potrafi. Donald Tusk zwrócił się z zapytaniem do prezydenta Dudy, czy do Nawrockiego również i do Kaczyńskiego, czy panowie nie jesteście ciekawi? Mówię tutaj o wyniku wyborów. Proszę powiedzieć, czy wszystkie głosy powinny być przeliczone?
Wie pani, ja się nazywam Dariusz Joński, mam swój PESEL. Poszedłem na wybory i chciałbym być pewny, że ten głos oddany poszedł na tego kandydata, którego głosowałem. Akurat w moim przypadku to nie jest tajemnica, głosowałem na Rafała Trzaskowskiego, ale przecież wszyscy wyborcy, którzy poszli, chcieliby mieć absolutną pewność, że na niego ten głos, na kogo głosowali, został oddany. Dzisiaj takiej pewności nie mają i dlatego ponad 50% ludzi mówi, no chcemy przeliczenia ponownie głosów. Tak, uważam, że powinny zostać przeliczone z prostego powodu. Ostatnie chociażby godziny, znowu, jak ktoś był troszkę dłużej na tym długim weekendzie, nie wie. No, 13 komisji, sąd zdecydował, że w 13 komisjach będzie podwójne liczenie, znaczy ponowne liczenie.
Ponowne. Mhm.
I co się okazało? Z tych 13 w 11 komisjach odebrano głosy Rafałowi Trzaskowskiemu i przyznano Nawrockiemu.
Tak, ale to jest jakieś 2000 głosów.
No 2,5, ale teraz tylko w tych 11 komisjach, czyli mniej więcej średnio wychodzi 250 na komisję.
2,5.
Średnio, uśredniając.
Tak.
No a teraz, biorąc pod uwagę, że nieprawidłowości w komisji na poziomie 6-7 głosów, tylko 6-7 głosów powodują zmianę zwycięzcy tego wyścigu prezydenckiego, więc no, ilość oczywiście tych protestów już w tej chwili jest ponad 50 tysięcy, jeszcze niektóre zostają, bo czas minął oczywiście, ale jeszcze niektóre były pocztą wysłane, więc może być i więcej, ale 50 tysięcy, więc ja mam takie poczucie, że z kimkolwiek nie rozmawiam. Jechałem dzisiaj do państwa taksówką, wczoraj rozmawiałem, duży piknik taki europejski organizowałem i wszyscy ludzie mnie pytają, czy będą przeliczone, bo chcą być pewni, że nie mają tej pewności.
Mhm.
Gdzieś jest kryzys zaufania do państwa.
Tak. No ale...
Do tego ta aplikacja Mateckiego, do tego jakieś szkolenia, na czele których stał tam Czarnek i tak dalej. Do tego, wie pani, w 10% komisji, 4000 komisji, przewodniczącymi tych komisji byli ludzie, kandydatów na prezydentów, którzy w ogóle nie zebrali podpisów. I to są ludzie też o bardzo skrajnych poglądach. Często twierdzący, że tutaj inne nam kraje ustawiają wyniki wyborcze i tak dalej. I ci ludzie stali na czele tych komisji. Więc ja jestem ciekaw, co się w tych komisjach działo. Natomiast nie ulega żadnej wątpliwości, że tutaj prokuratura powinna działać bardzo zdecydowanie. Jest artykuł 248 kodeksu karnego. Do 3 lat pozbawienia wolności. Przepraszam bardzo, jeśli ktokolwiek, bo wie pani, pomyłka to może być 1-5 głosów, ale jeśli jest 100, 150, 200, to to nie jest żadna pomyłka w komisji.
Mhm.
Nie wierzę w to. Pracowałem wielokrotnie w komisji. 20 lat temu. Pracowałem. Zresztą swoją drogą. Wtedy, pamiętam, trzeba było przejść pierwsze, drugie, trzecie szkolenie. I trzeba było być na szkoleniach.
Tak. A dziś?
Dziś nie wiem, jak to się odbywa.
Mhm.
Państwowa Komisja Wyborcza powinna na to zwrócić szczególną uwagę, bo liczenie jest do samego końca, bo powinno być transparentne, bo faktycznie każdy podpisujący się powinien wiedzieć, pod czym się podpisuje. Natomiast w moim przekonaniu faktycznie to powinno być bardzo ostro karane.
Ale tak się zastanawiam, czy zasugerował pan, że PiS obsadził komisję swoimi ludźmi?
Zasugerowałem, że ci, którzy startowali, a nawet nie zebrali podpisów, mieli swoich przewodniczących komisji w ponad 10% komisji. Czyli jeśli ponad tam było 30 tysięcy komisji, w 4 tysiącach komisji byli przewodniczącymi były osoby związane z kandydatami, którzy wystartowali dla wystartowania, ale nawet nie zebrali podpisów.
Mhm.
Różne hasła, bardzo skrajne hasła przedstawiali, ale nawet nie zebrali podpisów. Ja nie wiem, co się w tych komisjach działo, ale widzę, co się działo w tych, gdzie zostały już ponownie przeliczone. I to są zbyt duże nieprawidłowości. W moim przekonaniu powinny być przeliczone, dlatego że ludzie chcą wiedzieć naprawdę, co się działo w tych komisjach i czy faktycznie to jest prawdziwy wynik.
Kiedy ta decyzja? Rozmawiacie o tym w koalicji?
No, czekamy na decyzję instytucji państwa, faktycznie na decyzję prokuratury.
Czekacie na program. Mhm.
Ja nie czekam na decyzję tej instytucji w Sądzie Najwyższym, którą Kaczyński powołał i mało tego, powołał tam nawet członków rodzin polityków PiSu, żeby pilnowali mu swoich interesów, interesów PiSu, a nie interesów narodowych.
No tak.
Więc na to nie, ale czekam też na ruch prokuratury w tej sprawie, bo uważam tak, powinny być przeliczone, żeby ludzie mieli po prostu, to jest racja stanu, żeby były po prostu, żeby te głosy zostały raz jeszcze przeliczone.
Na pewno śledząc wszystko to, co się dzieje w weekend, zauważył pan, że w Pułtusku odbył się piknik, na którym wystąpił prezydent elekt i padły tam takie słowa: panie premierze, musimy się do siebie przyzwyczajać. Musimy czy chcemy?
No to wracając do punktu pierwszego, bo przed momentem rozmawialiśmy. Ja czekam na ostateczną decyzję, kto jest prezydentem i ponieważ jest 50 tysięcy jednak skarg i protestów, to jednak ja czekam na oficjalne ogłoszenie, kto jest prezydentem, żeby nie było żadnej wątpliwości. I komu jak komu, ale to Nawrockiemu powinno najbardziej zależeć, żeby nikt nie podważał tego przez 5 lat, czy on jest, czy on nie jest tym prezydentem i tak dalej. Bo w tej chwili wątpliwości jest mnóstwo. I to jest pierwsza rzecz. Druga, wie pani, faktycznie ten piknik to przejdzie do historii, bo to jest właśnie taki przykład, jak Kaczyński wprowadzał przez kilka miesięcy w błąd celowo. Oczywiście my o tym wiedzieliśmy, ale próbował nabijać ludzi w butelkę.
Ale ludzie uwierzyli.
Tak, chodzi o tego obywatelski, no to się wczoraj skończył już obywatelski, tak, Kaczyński stwierdził, że on obywatelski nie jest, tylko ich, to był ich, a dokładnie jego kandydat, czyli PiSu.
Kandydat był obywatelski, tak. Okazało się, że już nie jest obywatelski. Mhm.
No więc obywatelskość się skończyła. Zresztą nikt nie miał wątpliwości z nas, ale może część osób się nabrało, że Kaczyński znalazł obywatelskiego. No nie, piknik był pisowski, Kaczyński oczywiście ogłosił, że to jest ich koniec, kropka.
Ale ja też to zdziwienie widać na twarzach tych, którzy w to uwierzyli, w momencie, gdy słyszą, że prawą ręką w Pałacu Prezydenckim prezydenta elekta będzie Przemysław Czarnek, który
Panie redaktor,
podobno szykuje się na premiera, bo jednak te wybory 2027 na horyzoncie upatruje jako te, które PiS i Konfederacja wspólnie mogą wygrać.
ja z panem Czarnkiem pracowaliśmy w Komisji Śledczej do spraw wyborów kopertowych. Widziałem, jak dzielnie próbował bronić czegoś, czego się nie dało bronić, czyli wyborów kopertowych.
No tak, ale tutaj decyzja w sprawie tych wyborów kopertowych finalnie jest jaka jest.
No ale Morawiecki ma zarzuty. Pierwszy premier, obecny poseł, który ma zarzuty za wybory kopertowe, nie miał prawa podpisać tej decyzji. Więc ja czekam na decyzję już nie teraz prokuratury, bo prokuratura postawiła mu zarzuty. Ja czekam na posiedzenie sądu i mam nadzieję, że Morawiecki zostanie wyłączony politycznie i nie będzie mógł już brać udziału w życiu politycznym, bo on powiedział, że jakby mógł, to by to zrobił po raz kolejny. Czyli nie Państwowa Komisja Wyborcza, nie Krajowe Biuro Wyborcze, tylko chcieliby po raz kolejny przez jakąś instytucję, nie wiem, Orlen, może firmę taksówkarską, a może przez Pocztę Polską, byleby ich kandydat wygrał w pierwszej turze, bo druga w ogóle była nieplanowana. To tak w skrócie, jak planowali skok w 2020. Na szczęście Poczta Polska była nieprzygotowana i im się to wywaliło, ale pieniądze poszły w piach. Swoją drogą powinni za to zapłacić. Natomiast, wie pani, do pałacu, gdyby się tak zdarzyło, że Nawrocki by został tym prezydentem, to on bierze faktycznie tych twardogłowych z PiSu. Oni chcą zrobić sztab wyborczy z Pałacu Prezydenckiego. Po prostu. Oni się już szykują na 27 i wielki skok, więc faktycznie Czarnkowi się marzy tak, funkcja premiera. No, nie takim się już marzyło.
Mhm. On podobno skręca jeszcze bardziej w prawo, w kierunku pana Jakiego i Ziobry. Da się jeszcze bardziej?
<laughs> Czy da się jeszcze bardziej? Nie wiem, czy się da, ale wiem, że
Ale może tego oczekują Polacy.
nie wydaje mi się, że tego oczekują. Wiem, że oczekują od nas lepszej komunikacji, wiem, że od nas oczekują zdecydowanych działań.
No tutaj mamy nowego rzecznika rządu od 1 lipca. Co prawda jeszcze mamy parę dni.
Tak,
Jeszcze
ja się bardzo cieszę, ale już działa, już działa. Znam Adama długi okres czasu, teraz mieliśmy taki jeszcze bliższy kontakt, bo on bardzo często był w Brukseli, w Strasburgu, bo reprezentował polski rząd i jak nie było premiera i jako minister, tak, podczas polskiej prezydencji, zresztą bardzo udanej i bardzo chwalonej przez wszystkich.
prezydencja. Mhm. Mhm.
Nie tylko w Europie, chcę powiedzieć, ale również na świecie, bo pokazaliśmy, że nie tylko hasłem, bo premier ogłosił na początku stycznia bezpieczeństwo Europy i każdy myślał, że to jest kolejne hasło kolejnej prezydencji. A się okazało, że udało się zarazić wszystkich w Europie. Mamy program SAFE 150 miliardów, między innymi na uzbrojenia. Kto z tego skorzysta? No w dużej mierze Polska, bo my graniczymy z Rosją, z Białorusią i tak dalej, więc Europa postawiła na bezpieczeństwo. I dzisiaj, po tym weekendzie jeszcze długim, po tym, co się stało na Bliskim Wschodzie, chyba nikt nie ma wątpliwości, że to jest temat numer jeden. Trzeba go tylko pielęgnować, więc kolejna prezydencja, już tym razem duńska, też będzie to kontynuowała, a my będziemy za chwilę, ja też będę się osobiście zajmował bardzo ważnym takim fajlem, czyli taką ustawą dotyczącą między innymi Military Mobility. Chcemy jako Unia Europejska budować po prostu mosty, wiadukty, drogi, wszystko podwójnego zastosowania. Na wypadek.
Infrastrukturę. Mhm. Proszę powiedzieć, a te kluczowe wyzwania, które stoją od 1 lipca przed nowym rzecznikiem rządu? Bezpieczeństwo, co dalej?
Tu nie chodzi tylko i wyłącznie o samego rzecznika Adama Szłapkę, bo on będzie się dobrze komunikował.
Czy...
Tu chodzi o zbudowanie całego biura.
No tak, ale...
Całego biura, całej ekipy ludzi, która będzie świetnie po prostu informować na bieżąco. Z jednej strony, co robi rząd, z drugiej strony odkłamywać te kłamstwa. Ja też to robię na wszystkich swoich profilach i mediach społecznościowych, bo wiem, że ludzie z tego najczęściej korzystają.
No tak, tylko to dociera tylko do tych, którzy obserwują danego polityka, daną osobę, tak?
No tak, ale...
PiS świetny jest w komunikowaniu, w informacji i w dezinformacji, więc...
<clears throat> Znaczy świetnie jest dezinformacji, to prawda.
I oczywiście w tym
Wszystko zamyka w różnego rodzaju hasła. Polak później wie, o co chodzi. A wy tymi sukcesami do tej pory jakoś niechętnie się chwaliliście. Może też nie było ich tyle, ile trzeba.
będziemy... Nie, ale trzeba uczciwie się przyznać, że trzeba to robić intensywniej i trzeba wykorzystać całą armię naszych polityków do tego, żeby to robić. Po prostu to musi być dobrze działająca maszyna i dlatego też Adam za to też odpowiada, żeby mamy posłów, mamy senatorów, mamy radnych, mamy ludzi, którzy naprawdę mają wiedzę i potrafią to przekazać. I trzeba na to postawić. Nie można tego bagatelizować, bo faktycznie ja widzę po filmach, niektóre filmy mają po milion wyświetleń, więc to wszystko oczywiście zależy, jak się poda, w jakiej formie i jak ciekawie się opowie i jak też krótko, syntetycznie, bo tego nie wolno długo mówić. Ale naprawdę to są kanały dzisiaj jak małe telewizje, więc trzeba to traktować bardzo poważnie i wydaje mi się, że ta kampania prezydencka już absolutnie zmieniła sytuację. Znaczy, to wszystko się przeniosło do internetu dzisiaj.
Mhm. Wspólnie z Michałem Szczerbą swojego czasu wydaliście książkę jeszcze przed wyborami o aferach PiS.
Tak.
Tam było mnóstwo tych afer. Ile z tych afer zostało rozliczonych?
No muszę powiedzieć, że prokuratura nawet sięgnęła do naszego ostatniego rozdziału dotyczącego byłego premiera Morawieckiego, jednej z jego słynnej działki. Wydawało mu się, że sprawa zamknięta, on tanio kupił, drogo sprzedał, dostał na dobrą sprawę tą działkę, bo to pieniądze to były symboliczne wartość. A prokuratura wszczęła śledztwo, więc się bardzo cieszę. W sprawie respiratorów wszystkich przewałów pandemicznych są prowadzone postępowania. W każdej z tych spraw są prowadzone postępowania. Część zakończyła się postawieniem zarzutów, więc będzie teraz będzie to na drodze sądowej. No ale pamiętajmy, te pierwsze 2 lata to tak było tak. Zbieranie dokumentów, prokuratura stawiała zarzuty, a teraz musi być ten czas, kiedy sądy będą faktycznie skazywać.
Mhm.
I mam nadzieję, że będą surowo skazywać.
Do 2027 zobaczymy listę zamkniętych wątków.
W tej pierwszej instancji myślę, że to jest bardzo możliwe. Natomiast pamiętajmy, że jeszcze jest droga odwoławcza, ale wydaje mi się, że przynajmniej premier Morawiecki za wybory kopertowe, za to, że chciał nam ukraść wybory. Mam nadzieję, że zostanie skazany. Mam nadzieję, że nie będzie pełnił żadnych funkcji publicznych.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję. Dobrego dnia.